Prezydent Rzeczypospolitej Polskiej Andrzej Duda. Warszawa, pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Szanowni Państwo, dwieście lat temu w Wilnie zostały wydane Ballady i romanse Adama Mickiewicza, zbiór poezji, który zapoczątkował w Polsce romantyzm. Młodzieńcze, a jednocześnie bardzo dojrzałe wiersze okazały się przełomowe i dzisiaj trudno wyobrazić sobie bez nich dalsze dzieje naszej literatury. Romantyczność, Świtezianka, Powrót taty, Pani Twardowska i inne niezapomniane utwory tego cyklu od dziesiątków lat łączą pokolenia Polaków. Zachwycają wyjątkową aurą, niezrównanymi opisami natury i mądrą prawdą, że świat musi być sprawiedliwy, dobro nagrodzone, a zło ukarane. Niezwykła wrażliwość, wspaniałe wyczucie języka i wyobraźnia genialnego poety sprawiły, że ballady i romanse są esencją polskiego romantyzmu. Romantyzm to, je, to istota polskości i fundament nowoczesnej tożsamości naszego narodu. To epoka zmagań z zaborcą, utrwalona w biografii Adama Mickiewicza oraz tych wszystkich polskich patriotów, uczestników tajnych stowarzyszeń i powstań, działaczy emigracyjnych i spiskowców, którzy na różne sposoby w kraju i na obczyźnie czynem i słowem toczyli bój o suwerenną Rzeczypospolitą. Powstało wówczas głośne hasło za naszą i waszą wolność, które wciąż jest uniwersalnym zawołaniem narodów walczących o niepodległość. Zwłaszcza dziś, w obliczu rosyjskiej agresji, agresji na Ukrainę, wolnościowe idee romantyzmu znów są niezwykle aktualne. I to zarówno te, które zagrzewają do boju o suwerenność, wzmacniają odwagę i męstwo, jak i te, które przekładają czucie i wiarę nad obojętność i które kształtują postawę solidarności z uciskanymi. Za naszą wschodnią granicą dzieje się to, czego sami nie jeden raz doświadczaliśmy w historii. A kiedy Polski nie było na mapie Europy, to właśnie romantyzm uformował nasz patriotyzm. Ocalił narodową tożsamość i duchowość, a także odkrył piękno naszej kultury ludowej. Dlatego w sobotę, trzeciego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, w trwającym roku romantyzmu polskiego, zapraszam Państwa do narodowego czytania ballad i romansów. Wierzę, że wspólna lektura utworów naszego narodowego wieszcza na nowo ukaże fenomen polskiego romantyzmu i wzbogaci jubileuszowe obchody o ważną refleksję nad naszą kulturą i historią. Chciałbym, aby tegoroczne narodowe czytanie jeszcze bardziej umocniło jedność i poczucie wspólnoty Polaków na całym świecie. I żeby, jak zawsze, było dla nas wspólnym świętem czytelnictwa. Niech ballady i romanse ponownie odkryją przed nami swoją wybitną wartość literacką, cenny wymiar moralny i bogactwo kulturowe Rzeczypospolitej, stając się dla wszystkich prawdziwie twórczą inspiracją do zrealizowania własnych, oryginalnych odsłon Narodowego Czytania dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Z wyrazami szacunku i sympatii Andrzej Duda.